21 września byliśmy w siedzibie MON-u. Najpierw jako strona związkowa uczestniczyliśmy w spotkaniu z podsekretarzem stanu do spraw uzbrojenia i modernizacji panem Marcinem Idzikiem, NSZZ Solidarność nasza zakładowa, jak również przedstawiciele Sekcji Krajowej Pracowników Cywilnych MON Solidarności z panem Mirosławem Kamieńskim na czele. Między innymi jednym z punktów, o którym mówiliśmy, była sprawa naszego zakładu WZL 3 Dęblin, ponieważ te prace, które i te głębokie analizy, które trwały nad naszym zakładem, no wiadomo, pamiętacie wszyscy Państwo, że to już na wiosnę się odbywało i miało się skończyć już dawno temu. Jednak nie zgodzono się na tą instytucję gospodarki budżetowej. Stwierdzono, że nie wykonujemy tych zadań publicznych, tylko zadania resortowe. Już nie polemizujemy z tym, chcemy tylko, żeby to się skończyło dobrze dla załogi, żeby stan osobowy utrzymać, zarobki pracowników, no i jakiś, żeby ten zakład po prostu istniał i dalej no, świadczył te usługi, które świadczy. Na chwilę obecną zapewniono nas, możemy powiedzieć tak na 99,9%, że aportem nasz majątek zostanie przekazany do spółki akcyjnej WZL1 SA Łódź. Jest już więc ta opcja Łodzi wybrana. Było później spotkanie, w którym również uczestniczyłem jako już radny Rady Miasta z inicjatywy burmistrza, bo taką uchwałę kiedyś podjęliśmy, również dopominaliśmy się o spotkanie z panem Marcinem Idzikiem. Był burmistrz miasta Dęblina, pan Stanisław Włodarczyk, był przewodniczący Rady Miasta pan Ryszard Karpiński, wiceprzewodniczący pan Henryk Wiejak, moja skromna osoba, był dyrektor naszego zakładu pan Waldemar Kozicki, był również prezes WZL1 SA Łódź pan Jan Piętowski, no i generałowie odpowiedzialni za poszczególne departamenty. Zapewniono nas, że już jest finalizacja obecnie, także w formie gospodarstwa pomocniczego jak gdyby do końca roku będziemy istnieć. W przyszłym roku będziemy filią zamiejscową tej spółki akcyjnej. Zagwarantowane zostaną sprawy te pracownicze przynajmniej na rok czasu, że zatrudnienie pozostanie na tym poziomie, zarobki również, że nie spadną. Wydaje się, że zamówienia na przyszły rok nie będą gorsze. Będziemy stawać do przetargów. Myślę, że jako firma jesteśmy w stanie część tych przetargów przynajmniej wygrać, więc myślę, że W pewnym sensie otwiera się dla nas jakiś nowy rozdział, czy lepszy, czy gorszy, oczywiście czas pokaże, ale mam nadzieję, że po prostu możemy nam na tyle uspokoić mieszkańców, pracowników i ich rodzin, że po prostu nie będzie takich drastycznych zwolnień, o które się, no nie będę ukrywał, ale baliśmy, że może się to tak skończyć.
Czy już jakieś są dokumenty podpisane, czy na nie trzeba jeszcze czekać?
To znaczy wstępne decyzje, wstępne porozumienia są już podpisane, natomiast no, brakuje tych końcowych, no, szczególnie z podpisem pana ministra Klicha, ale wszyscy są zgodni z tym, że pan minister no, w pewnym okresie dał pewne obietnice tutaj. My ze swojej strony pikietowaliśmy, oflagowaliśmy zakład, ale również pokazaliśmy tutaj dobrą wolę i myślę, że jeżeli dobra wola z obydwu stron będzie, to chyba nie będzie przeszkód, żeby to zostało zaakceptowane i przedstawione dalej. Myślę, że się pomyślnie zakończy.
Czy na tym spotkaniu, w którym występował Pan w roli radnego Dęblina, była mowa może o innych zwolnieniach w Dęblinie, na przykład o bazie materiałowej w Stawach, czy tych zwolnieniach na jednostce tutaj?
To znaczy, to akurat było w departamencie, który bezpośrednio nie odpowiada za te sprawy, więc trudno tutaj było tak jednoznacznie te tematy poruszać. Natomiast w kuluarach z generałem Klechą wcześniej również poruszaliśmy w dniu wczorajszym ten temat. Zapewnia, że na razie kwestia staw tutaj jest jak gdyby no, tematem, który będzie odciągnięty w czasie. Oczywiście no, nie cały ten teren jest wojsku potrzebny, bo to są olbrzymie hektary i na pewno jakieś tam restrukturyzacja tego będzie następowała. Natomiast no, na razie zapewniam, że jak gdyby jest to w czasie przełożone. Jeśli chodzi o WOK i o te zwolnienia, no tutaj ja występowałem wcześniej w różnych spotkaniach, gdzie po prostu jest mowa o pewnych zwolnieniach w sferze budżetowej w MON-ie i z tym się należy liczyć, że to tak się będzie niestety musiało odbyć. Natomiast no tutaj już, że to akurat dotknie tą grupę społeczną, czyli wartowników, zwracałem na to szczególną uwagę, że podkreślałem to, że to nie jest dobry pomysł, po prostu firmy ochroniarskie takie typu SUFO wpuścić, to nie spełnia swojego zadania moim zdaniem, a pracownicy po prostu otrzymują takie warunki płacy i w ogóle, że są to śmieszne sprawy i trudno wtedy wymagać od takiego pracownika spełnienia tak tego zadania, jak jest spełniane w tej chwili.
Był Pan obecny na wtorkowym spotkaniu w Ministerstwie Obrony Narodowej w sprawie przyszłości Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 3 w Dęblinie. Na spotkanie to udał się Pan z własnej inicjatywy, czy został Pan wybrany jako przedstawiciel Rady Miasta Dęblin?
Na konwencie po uzyskaniu informacji, że mamy zaproszenie do Ministerstwa Obrony Narodowej wystosowane przez pana Klicha, na konwencie został ustalony skład delegacji, która się uda na to spotkanie do Warszawy. Konwent zdecydował, że w skład tej delegacji poza burmistrzem wejdzie przewodniczący Rady Miasta, czyli ja, zastępca przewodniczącego pan Henryk Wiejak oraz pan Witold Kleczkowski, pracownik Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 3, jednocześnie przewodniczący Związku Zawodowego Solidarność. W dniu wczorajszym w tym składzie poza panem Kleczkowskim, dodatkowo jeszcze z panem dyrektorem Kozickim, udaliśmy się do Ministerstwa Obrony Narodowej. Pierwsze spotkanie, taka wizyta troszkę kurtuazyjna, to odbyła się w gabinecie ministra. Zostaliśmy przeproszeni przez wiceministra, pana Idzika, że w spotkaniu nie będzie uczestniczył pan Klich, pan minister Klich, ze względu na to, że jest zwołana przez premiera Tuska Rada Gabinetowa i pan Klich musiał się tam na to spotkanie udać. Na tym wstępnym spotkaniu uzyskaliśmy informację, jakie są pewne już takie zamierzenia w stosunku do Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 3, które po tym spotkaniu, które trwało około 30 minut, muszę powiedzieć, że wyszliśmy usatysfakcjonowani, że będzie tak, jak żeśmy po prostu zamierzali. Drugie spotkanie, które odbyło się już w dużym gronie z ekspertami Ministerstwa Obrony Narodowej, w którym uczestniczyliśmy my z Dęblina, czyli nas trzech radnych, łącznie z panem Kleczkowskim, pan burmistrz i dyrektor Kozicki. Na tym spotkaniu był również obecny dyrektor Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 1. Spotkanie przebiegało w gronie eksperckim. Konkretnie zostało ustalone. Wojskowe Zakłady Lotnicze nr 3 w Dęblinie z dniem 31 grudnia 2010 roku ulegają likwidacji, przechodząc aportem do Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 1 w Łodzi. Uzyskaliśmy informację, 100% załogi pozostaje dalej zatrudnionych, środki finansowe będące na stanie Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 3 na dzień 31 grudnia pozostają w gestii zakładu, pomimo że były tam pewne zakusy ekspertów budżetowych o przejęcie tych środków na rzecz budżetu MON.
Jedyne co, to Wojskowe Zakłady Lotnicze nr 3 muszą przystosować organizacyjnie się, wewnętrznie, do struktury organizacyjnej Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 1 w Łodzi. Ale myślę, że to jest najmniejszy w ogóle problem. Natomiast mamy wielką satysfakcję, że my tacy malutcy, tu na samym dole struktur samorządowych, mogliśmy po prostu pewne rzeczy przepchnąć aż tak wysoko, jak jest Ministerstwo Obrony Narodowej. Dla całej załogi Wojskowych Zakładów Lotniczych nr 3 w Dęblinie życzę spokojnej, wydajnej pracy. Bądźcie Państwo pewni swoich miejsc pracy.